Połączyliśmy siły, żeby razem zmieniać naszą ojczyznę. Jako Konfederacja Wolność i Niepodległość chcemy zbudować silną i bogatą Polskę. Oto nasze postulaty. Po pierwsze, program tysiąc plus, czyli powszechna ulga podatkowa. Mamy dość grabienia Polaków, karania ich za pracowitość i przedsiębiorczość. Dlatego przeprowadzimy największą w historii Polski obniżkę podatków. P I T zero procent. Dobrowolny ZUS. Benzyna po trzy złote. Po drugie, dość czekania latami na rozstrzygnięcia spraw sądowych. Dość pozbawiania Polaków realnej możliwości dochodzenia ich praw. Parametryzacja sądów. Docelowo proces w miesiąc. Jeden asystent na każdego sędziego. Cyfryzacja i uproszczenie procedur sądowych. Po trzecie, oddamy rodzicom prawo decydowania o wychowaniu i edukacji ich dzieci. I damy im narzędzia do obrony przed przymusową indoktrynacją, na przykład ze strony ideologii L G B T. Poprawimy jakość kształcenia, ułatwimy Polakom dostęp do dóbr kultury. Bon edukacyjny, bon kulturalny. Po czwarte, skończymy z dyplomacją uprawianą na kolanach. Czas na podmiotową politykę zagraniczną, opartą na realizmie i sile własnej. Powstrzymamy niekontrolowaną imigrację, obronimy nasze granice. Silna polska armia. Bezpieczeństwo energetyczne, docelowo energia jądrowa. Asertywna polityka zagraniczna. Odpowiedzialna polityka migracyjna. Po piąte, czas zadbać o życie i zdrowie Polaków. Dość zaśmiecania naszego kraju nielegalnymi odpadami z zagranicy. Polacy zasługują na zdrowe życie, sprawną służbę zdrowia, lepsze powietrze w miastach i zdrową żywność. Pełna ochrona życia od poczęcia. Zakaz importu śmieci do Polski. Obrona polskich lasów. Promocja masowego sportu. Produkcja rolno-spożywcza sprawą narodową. Pomóż nam zrealizować piątkę Konfederacji. trzynastego października głosuj na listę numer cztery. Konfederacja Wolność i Niepodległość.